7 milionów w 7 dni. Tyle możesz zarobić, wygrywając w totka. Czy tyle da się zarobić na dropshippingu? Jak to naprawdę wygląda? Czy dropshipping to są same zalety, czy też są wady? Ja przygotowałem dla Ciebie takie zestawienie, gdzie będziesz mógł się zapoznać, gdzie z jednej strony pokażę Ci, ile możesz zyskać i tak dalej, a z drugiej strony powiem Ci, jak to będzie, jeżeli zderzysz się z rzeczywistością. W tym filmie chciałem Ci powiedzieć o dropshippingu, a tak właściwie o zaletach dropshippingu, więc nagram dwa filmy. To będzie o zaletach, drugi film będzie o wadach. No bo to, co piszą w internecie o dropshippingu, no to powiedzmy, że to różnie bywa. No to najpierw zajmijmy się tym takim optymistycznym akcentem, czyli o zaletach. Jeżeli nie wiesz, co to jest dropshipping, no to w skrócie to użyj Google i wpisz i przekonaj się. Jest to po prostu sprzedaż produktu nie mając magazynu. Więc tak naprawdę dropshipping to nie prowadzenie klasycznej sprzedaży produktów, tylko bardziej taka usługa, tak możemy powiedzieć. No i jakie są zalety? Dlatego, że dużo osób się mnie pyta, czy da się zarobić i tak dalej. Właściwie to będą trzy filmy. Teraz powiem o zaletach, w drugim filmie powiem o wadach, a w trzecim odpowiem na Wasze pytania. No to pierwsza jaka jest zaleta? No pierwsza zaleta dropshippingu jest taka, że trzeba mało pieniędzy na start. Możecie mi nie wierzyć lub nie, jeżeli macie łeb na karku, to jesteście w stanie, powiedzmy, nie wiem, inwestując 2000 zł, jesteście w stanie uruchomić sklep. Nie licząc oczywiście waszego czasu pracy, czyli to taki nakład, bo nie musicie tych towarów kupować i tak dalej. Choć nie do końca, ja Wam powiem, że ja bardzo dużo produktów kupuję i testuję najpierw przed wpuszczeniem do dropshippingu, ale powiedzmy, że no nie trzeba tego kupować. Czyli pierwszy plus to jest taki, że naprawdę trzeba mało pieniędzy na start. Gdzie na przykład tradycyjnie otwierając sklep, no to powiedzmy, że samo zatowarowanie czasem to jest kilkanaście tysięcy produktów. Dobra. Druga rzecz, która jest dla mnie bardzo dużą zaletą, to jest, że jest elastyczny czas pracy i miejsce pracy. Czyli jeżeli na przykład chcesz objechać cały świat, to jest super pomysł wejść w dropshipping. Pamiętaj, ja tutaj mówię o samych zaletach dropshippingu, nie będę nic krytykował. Więc możesz sobie siedzieć na przykład, nie wiem, na Cyprze, no i prowadzić sprzedaż, dlatego że ty fizycznie nie musisz ani wysyłać, ani jakimiś zwrotami się bawić i tak dalej. Twoja praca to głównie taka rzecz, sprawdzanie, czy reklama działa i sprawdzanie, czy wysyłki zostały zrobione. Oczywiście też tutaj wszystko zależy od tej automatyzacji, którą zrobisz, bo można robić to ręcznie, a można to wszystko zautomatyzować.
Jeszcze tutaj do tego bym dodał, że to może być dodatkowa praca, czyli na przykład jeżeli masz na etacie, a jest to etat bardzo fajny, bo gdzieś w urzędzie i nie chcesz go stracić, no to możesz wieczorami, jak masz czas, pracować. No i ktoś zaraz powie, o nie Mateusz, przecież 8 godzin na etacie i później będę jeszcze pracował. No cóż, ja czasem pracuję 12 godzin, a był taki okres 4 lata, kiedy pracowałem jeszcze na uczelni, gdzie pracowałem autentycznie 7 dni w tygodniu. No i można było, można. Więc tutaj pamiętaj, nie żal się, tylko działaj. Co jest jeszcze bardzo dużym, jakby wielką zaletą? To, że jest brak kosztów stałych, czyli działając w dropshippingu jedynie na co, znaczy jedynie, no później twoje potrzeby, twój apetyt zwiększy się w miarę jedzenia, tak to można powiedzieć. Natomiast startując, to wystarczy, że kupisz domenę, masz jakiś sklep i wydasz na reklamy. To są twoje jedyne. Nie masz pracowników, nie masz biura i tak dalej. Nie masz takich kosztów stałych. Czyli na przykład chcesz sobie zrobić dwumiesięczną przerwę, to nie ma problemu, robisz taką przerwę. Natomiast później jak już osiągniesz pewien pułap, no to już tak nie jest kolorowo. Przemienia się to po prostu w zwykłą pracę. Kolejny plus to jest dużo platform, które są do tego przygotowane. Nawet na rynku polskim. Ja specjalnie Wam nie powiem tutaj platform, dlatego że na początku Wam chcę pokazać w tym kursie, jakie wymagania musi mieć platforma, a później dopiero sobie wybierzecie. No bo teraz wiem, że dużo osób robi tak totalnie bez sensu, że kupuje sobie jakąś platformę, albo widział, że jest tylko 7 zł przez pierwsze 30 dni, rejestruje sobie, a później okazuje się, że ta platforma tak kiepsko działa, że nie jest jej w stanie skonfigurować przez miesiąc. Żeby Wam zobrazować to, to słuchajcie, jak ostatnio uruchomiałem sklep, to normalnie jak siadam do jakiegoś systemu, na przykład do tych angielskich, do polskich, to zazwyczaj zajmuje mi to, powiedzmy, no, odpalam sklep w jeden dzień. To jest tak najdłuższe, da się nawet w godzinę, 2 godziny. Natomiast ostatnio trafiłem na taki jeden system, dosyć popularny w Polsce, gdzie po 3 tygodniach nie miałem uruchomionego systemu. Więc warto jest, żeby po prostu wybrać start, żeby na samym początku nie skupiać się na tym aspekcie technicznym, tylko na sprzedażowym. Jak się skupisz na aspekcie technicznym, wdrażaniu tych wszystkich trudnych rzeczach, to zabraknie Ci siły. To jest prawo, które powiedzmy, że działa. Później jest kolejny plus, to bym może powiedział, że zwroty i reklamacje, czyli jeżeli działasz w dropshippingu i fajnie to rozegrasz, to nie musisz się martwić o zwroty, o reklamacje i tak dalej. Więc można powiedzieć, że tylko pieniądze wpływają na konto. Nie, nie jest tak kolorowo. Także widzisz, że tutaj ten dropshipping ma naprawdę bardzo dużo zalet.
Więc zachęcam Cię do przetestowania się tej branży. Oczywiście nie każdemu się uda, to musicie wiedzieć. Natomiast przyjdź na kurs, ja Ci pokażę, jak to zrobić. Jak wilk i zając. Ja Ci pokażę, jak można naprawdę uruchomić sklep i jak można na tym zarabiać. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o zalety. Zalet widać, że jest masa. I muszę Wam powiedzieć, że uruchomienie sprzedaży i powiedzmy tam zyski do kilkuset, kilku tysięcy złotych, to jest naprawdę prosta rzecz do osiągnięcia. Ja myślę, że jestem w stanie każdego nauczyć. Natomiast o wadach za chwileczkę sobie porozmawiamy. Dobra, to będąc nadal w fazie zmęczenia, porozmawiamy o wadach dropshippingu. I teraz uwierz mi, nie chcę Cię tutaj storpedować, bo może jarasz się jak znicz w święto zmarłych i chcesz zacząć działać i teraz ja Ci powiem, jakie są walety, jakie są wady. No musisz wiedzieć, że te wady są, że to nie jest tak, jak niektórzy opisują, prawda, że jedzie sobie Ferrari, ma komputer i tylko jeden przycisk naciśnie raz na dzień i pieniądze lecą do Ciebie strumieniem. Niestety to tak nie jest. Jest to ciężka praca, musisz wiedzieć. Praca, która wymaga od Ciebie inteligencji i sprytu. I muszę Ci powiedzieć, że znam kilka osób, które w Polsce robią naprawdę bardzo dobry dropshipping i to są osoby bardzo sprytne. Nie wiem, czy wiązał tu inteligencję ze sprytem, ale po prostu potrafią kombinować. I to powinieneś nauczyć, że trzeba po prostu kombinować i trzeba być konsekwentnym. Ja na przykład znam osobę, która jeden produkt sprzedaje od roku i nie może go sprzedać, a w dropshippingu to już po pierwszym dniu musisz wiedzieć, że ten produkt nie jest za dobry. Bo pamiętaj, nie wszystko da się, generalnie tak, wszystko da się sprzedać, ale nie wszystko da się sprzedać z zyskiem. Dobra, jakie są minusy? Minus jest taki, że jest konkurencja. Dropshipping w ciągu ostatniego roku, 2 lat naprawdę wystrzelił. I z tego, co widzisz w internecie, jeżeli spotkasz kogoś na aukcjach internetowych, to tam bardzo dużo osób działa właśnie w dropshippingu. Czyli jest konkurencja, musisz wiedzieć. Jeżeli reklamujesz się, to stawki też są wyższe z tego powodu, że po prostu pojawia się konkurencja. Co jeszcze trzeba powiedzieć? No właśnie, trzeba kombinować i uwaga, uczyć się. To nie można tak, że ja Ci podczas kursu powiem 2-3 rzeczy i Ty te dwie rzeczy będziesz wykorzystywał. Trzeba uczyć się, podglądać, analizować dane i to jest bardzo ważne. Wiem, że na przykład jak prowadzę szkolenia, to mało osób w ogóle potrafi analizować dane i dużo osób ma włączoną reklamę, która jest kiepska, ale na przykład żal mu jej wyłączyć, więc trzeba naprawdę opanować analizę danych.
Trzeba wydawać pieniądze. To nie jest tylko koszty reklamy, ale to jest też platforma, to są różne narzędzia do podglądania konkurencji, do analizy i tak dalej. Więc trzeba naprawdę być elastycznym i nie, no skąpić to może złe słowo, nie oszczędzać na narzędziach, które są nam niezbędne. A im większy będziemy robili ten dropshipping, to zobaczysz, że z tych takich rzeczy na początku, a że wystarczyło mieć tylko jakiś sklep internetowy, dojdą Ci inne narzędzia, które będą kosztowały. Ale spokojnie będziesz na nie zarabiał. Zwroty i reklamacje. No właśnie, to było też w zaletach, że nie musisz się tym przejmować. Natomiast musisz wiedzieć, że wszystko zależy, jaki model dropshippingu wybierzesz. W momencie, kiedy na przykład wybierzesz taki model, że sprzedajesz na przykład w Stanach towar z Chin, no to jeżeli będziesz miał zwroty, no to będzie troszeczkę tym zabawy, to znaczy no nie będziesz musiał tych paczek otrzymywać, przepakowywać i tak dalej, ale to jest taka rzecz, która jest związana z obsługą klienta. I to jest też, powiedzmy, że troszeczkę jest minus, że jest więcej jest takiej obsługi klienta w dropshippingu, dlatego że no nie każdy mówi, ale w niektórych modelach dropshippingowych towar idzie nawet 30 dni. Czasem się gubi. No i ty cały czas musisz być w kontakcie z tymi osobami. Pamiętaj, jeżeli ty nie będziesz w kontakcie, nie poświęcisz czasu na odpisywanie maili, to po prostu mogą ci konto zablokować. Znam osoby, które robiły dropshipping za granicą, używały PayPala i przez to, że było dużo skarg, zablokowali im to konto, a wtedy mamy problem. Czyli pamiętaj, musisz skupić się na obsłudze klienta. To jest szalenie ważne w dropshippingu. Kolejna rzecz to jest problem z dostępem do fajnych produktów. Co to są fajne produkty? Takie, które się sprzedaje. Ja w lipcu zeszłego roku robiłem taki test, jeden z wielu moich projektów, czy da się zarabiać na produktach udostępnianych przez takie najpopularniejsze hurtownie. No i wyszło, że pewnie nie jest zaskoczeniem, że nie bardzo da się zarobić. No bo na przykład jest firma, która oferuje na przykład, nie wiem, oryginalne ubrania popularnych marek. To nie przebijesz się. To jest bardzo rzecz, po prostu koszty reklamy cię zjedzą. I tak samo, jeżeli jest na przykład jest jakiś popularny produkt na platformie, która udostępnia swoje, sprzedaje na zasadzie dropshippingu, czy udostępnia innym, no, jakby jest hurtownią, która działa w modelu dropshippingowym, czyli umożliwia Ci sprzedaż ich produktów, to wtedy zdziwisz się, że w co drugim sklepie jest ten produkt, dlatego że takich sklepów działających w dropshippingu jest naprawdę, są setki, jak nie tysiące.
Kolejna rzecz to są kwestie podatkowe. Jeżeli będziesz na przykład robił dropshipping gdzieś za naszym morzem i będziesz na przykład brał towar z Chin i sprzedawał na przykład w Anglii, to wszystko jest fajne do momentu rozliczenia się z fiskusem. To jest problem. Powinieneś, jeżeli to, oczywiście tak, na początku sprawdź, czy ci pójdzie, jeżeli tam będą jakieś małe sprzedaże, nawet jak cię urząd złapie i da ci karę, to nie będą takie straszne rzeczy. Natomiast jak idziesz naprawdę na ilość, to już trzeba zainwestować w dobrego księgowego. Bo jeżeli będziemy działać w Polsce, to powiedzmy, że nie ma problemów z tym rozliczeniem. Ale natomiast na zachodzie jest, bo dochodzi kwestia tutaj VAT-u, różnych skomplikowanych rzeczy, jak to rozliczyć i tak dalej. No i co? To chyba wszystkie takie wady, które Ci chciałem tutaj wymienić. Więc mam nadzieję, że z tymi wadami Cię nie zniechęciłem. Aha, no wada. Najważniejsza wada, że jest ryzyko finansowe. To znaczy, nie zawsze Ci się to uda. Możesz ponieść stratę i z tym się też trzeba liczyć. Tak jak wspomniałem w zaletach, że wystarczy 2000, no tak, ale dla kogoś, kto ma zmysł i ten ktoś trafi za pierwszym razem. Natomiast jeżeli Ci nie wyjdzie pierwszy, drugi raz, trzeci, to musisz mieć na to przygotowane pieniądze. Ja znam osoby, które zainwestowały całe swoje 2000 zł, które miało gdzieś tam, wzięło nawet pożyczkę na to, a później nie wyszło, no i była rozpacz. To nie zawsze się udaje. Musisz pamiętać, żeby to były pieniądze, które, no, też pierwsze pieniądze, które są wydane, to powiedzmy, że to są takie na inwestycje, na zbadanie rynku, czyli jeżeli nie masz, jeżeli tam strata tych 2000 to jest dla Ciebie ogromny problem, no to też zniechęcam Cię do działania na dropshippingu, no bo to nie zawsze wychodzi. To musisz wiedzieć. U mnie wychodzi, powiedzmy, sprzedaż co piątego produktu i tak dalej. Ale o tym wszystkim opowiem Ci w kursie. Mam nadzieję, że się zapisałeś i że się zobaczymy.